Ostatnio chciałem coś sprawdzić i oto są wyniki. Mój raport zaczyna się teraz. Jest zasadnicza różnica między tym, że dnia poprzedniego nie wypiłeś ani grama alkoholu i wstałeś rano następnego dnia, a jest różnica, jak wypijesz sobie 3 piwa na noc i wstajesz następnego dnia rano. I możecie mi nie wierzyć, ale jest różnica. Już wam mówię jaka. Otóż łatwiej. O Jezus Maria. Ojej, ojej, łatwiej. No nie mogę mówić. O kurde. Dobra, muszę coś mówić, bo nagranie leci. Jest różnica w sraniu. Po piwach dnia wcześniejszego szybciej sracie. Tak, jak sobie jeszcze coś zjecie z rana, to potem sranie samo chce wyjść. One się samo już puka na świat, tak jak noworodek w 9. miesiącu przy końcu. Jak już wszystko pulsuje i kobieta wie, że on już chce wyjść. Tak samo kupa też chce wyjść. A jak nie piliście dnia wcześniejszego, to znaczy, że macie kontrolę nad kupą i ewentualnie jeszcze te kilka minut możecie sobie przedłużyć. A tak to się nie da przedłużyć i musicie szukać kibelka. Mam nadzieję, że pomogłem. Nie wiem, czemu to mówię. Nie wiem, pomogłem magistrom i inżynierom i tym, którzy zajmują się naukami o spaniu i o sraniu, że wezmą te nagranie jako dowód rzeczowy, że po piciu alkoholu dnia wcześniejszego inaczej się sra.